Oglądacie Państwo Monitor Polvision. W studiu pierwszy z naszych dzisiejszych gości. Wtorek, środek tygodnia, jutro środa popielcowa, czyli jest odrobina czasu na refleksję. Również te czytelnicze w studiu Zbyszek Kruczalak. Witamy serdecznie, co nowego na półkach.
Witam serdecznie, proszę Państwa, bardzo dużo ciekawych nowych rzeczy, ale zaczynamy oczywiście od tego, co najciekawsze, to znaczy będziemy się dowiadywać, co nas czeka, a żeby nie dowiadywać się tego z różnych oficjalnych agencji i źródeł informacji, zajrzymy do horoskopu, ponieważ mamy nowy na 2012, zorganizowany według znaków zodiaku. I Kosecka napisała bardzo ciekawą rzecz, ale no, wydawałoby się oczywistą, bo horoskopy mają to do siebie, że gdziekolwiek i czegokolwiek nie omawiają, czy też omawiają, zawsze Polska w tych horoskopach mniej więcej rozciąga się od morza do morza i wszystkich czeka nas nieskończona pomyślność. W związku z tym dobrze takie rzeczy czytać, żeby sobie humor poprawić. W Stanach oczywiście ciut gorzej, ale będzie lepiej w drugim półroczu, w Polsce w ogóle super, a Polacy, jak wiadomo Państwu, tylko i wyłącznie pomyślność i tylko i wyłącznie od morza do morza. Także polecam horoskopy, a szczególnie ten horoskop na 2012, horoskop zodiakalny. Ale to a propos tego, co nas czeka w wersji nieoficjalnej. Natomiast w wersji bardziej oficjalnej parę nowości rzeczywiście zupełnie niezwykłych. Jeśli Państwo spojrzycie na ekran, pojawi się książka Londyńczycy Ewy Winnickiej. To jeden z najciekawszych tytułów, jaki ostatnio się pojawił, a Londyńczycy to książka oparta na zupełnie niezwykłym wydarzeniu, albo jej powstanie było owocem niezwykłego wydarzenia. Artysta włoski, młody artysta włoski znalazł na śmietniku w Londynie około 2 czy 3 tysiące nawet zdjęć, jak się okazało później, dotyczących historii, dziejów i tego wszystkiego, co dotyczyło Polonii angielskiej, Polonii polskiej w Anglii, przepraszam. W związku z tym, jak symbolicznie nieomalże zaczęła kopać w tym całym śmietniku autorka, w śmietniku historii, można się było dowiedzieć i można było stworzyć zupełnie niewiarygodną książkę, która pokazuje nasze dzieje, dzieje emigracji, dzieje Polaków na emigracji w zupełnie niekonwencjonalny sposób, ale z tej strony, o której rzadko się mówi, którą rzadko się prezentuje, to znaczy tej nie najbardziej omawianej czy przedstawianej, a tej bardziej codziennej i zwykłej, obfitującej w spory, w swary, w to wszystko, co spowodowało, że w pewnym momencie ta emigracja zaczęła być grupą olbrzymiej ilości niezadowolonych, sfrustrowanych, załamanych, rozczarowanych ludzi, ale oczywiście też wspaniałych osobowości, genialnych tych, genialnych ludzi, którzy byli w stanie zorganizować Polonię i pchnąć ją na inne nowe tory. Ewa Winnicka i Londyńczycy, zupełnie niesamowite historie, między innymi opowiadające o tym, co w Londynie robił Bór-Komorowski albo w jaki sposób powstawały opozycyjne do rządu emigracyjnego organizacje, które wykorzystywały pieniądze zbierane wtedy na funkcjonowanie rządu na obczyźnie. Bardzo nowy, bardzo ciekawy, bardzo inny dodatek do naszych emigracyjnych dzieł. Jak mówię, pokazujący jednak swoistego rodzaju absurd i trudności i często paranoję tego wszystkiego, na co zostaliśmy przez swoistego rodzaju jednak historyczne zawirowania skazani. A poza tym najnowsza książka profesora Henryka Samsonowicza, Nieznane dzieje Polski. To najnowsza książka, ale w istocie nie najnowsza. Pierwsza wersja ukazała się w 1981 roku. To przeróbka tego tekstu. Profesor wychodzi z założenia, że polskie dzieje trzeba czytać na nowo i to zdecydowanie w kontekście i europejskim, i światowym. Nie jest to nowe podejście, bo przecież Norman Davies, wielu innych historyków prezentuje ten sposób myślenia o dziejach Polski, ale profesor prezentuje tutaj różne nowe spojrzenia, między innymi na dzieje Polski w Europie, dzieje szlachty w Polsce i w Europie i wiele innych tematów. Polecam Państwu, bo profesor bardzo ciekawe pewne rzeczy obejmuje. Poza tym z tych historycznych, oczywiście bardziej personalnych historii to Dziewczynka w zielonym płaszczyku, książka i film, który został nominowany do Oscara. Agnieszka Holland oparła swój film właśnie na tym tekście, a tekst dotyczy dziejów polskich Żydów we Lwowie ukrywających się w kanałach. Niesamowita historia i bardzo traumatyczna. Ale też mamy, jak Państwo widzicie przed sobą na ekranie, nową książkę dotyczącą tych najnowszych dziejów Polski w samo południe. Autor pokazuje to wszystko, czy też opisuje to wszystko, co dotyczy Rzeczpospolitej w dość niezwykłym zestawieniu, bo w samo południe mówi równie dobrze o tak skrajnych nazwiskach, postaciach i osobowościach jak Kwaśniewski, jak Kaczyński, jak Wałęsa, jak Miller. Także jest to dość kontrowersyjna, bardzo powiedziałbym kontrowersyjna rzecz opisująca najnowsze dzieje już jednak z pewnej perspektywy. Autor zresztą dostał doskonałe recenzję tej książki, pokazuje w samo południe nowe sposoby postrzegania tego, co się działo w naszej najnowszej historii, naszych najnowszych dziejach. A na koniec książka relaksująca, bardzo piękna, urocza i przemiła historia o Hance Bielickiej, ikonie polskiej popkultury, polskiego kabaretu, polskiej piosenki, polskiej sceny rozrywkowej, tego wszystkiego, co stworzyło jej mit, osoby zawsze uśmiechniętej, radosnej, dowcipnej, w niesamowitych kapeluszach, która jednak przypomina pewien okres, i to długi okres, na polskiej scenie rozrywkowej dominowała, a jej role miały miejsce nie tylko na scenie kabaretowej, ale też przecież grała poważne role teatralne z największymi, najwybitniejszymi postaciami polskiej sceny. Także książkę czyta się znakomicie, a Korpolewski napisał no, bardzo uroczy tekst, który pokazuje, jak bardzo fascynującą osobą była Hanka Bielicka.
Jeszcze jedna informacja, jeszcze jedna propozycja. Przyglądam się interesująco na fejsie z moim synem, Janusz Wiśniewski. To druga część Krawca.
Zapomniałem rzeczywiście. <laughs> Tak, to jest nowa książka Wiśniewskiego, którego znamy przede wszystkim z Samotności w sieci, bo była to rzecz wtedy zupełnie nieznana na rynku polskim, dotyczyła relacji już w internecie, w rzeczywistości wirtualnej. Ta też dotyczy rzeczywistości wirtualnej, dotyczy rozmowy niedokończonej, no oczywiście symbolicznej rozmowy z matką, która umarła, a która teraz rozmawia z synem o ważnych rzeczach na Facebooku. Stąd ten tytuł, prawda? Rozmawiamy na fejsie o tych ważnych sprawach, których nie zdążyliśmy omówić w czasie naszego życia. Temat nie nowy, chwyt literacki też nie nowy, bo to się pojawiało w różnych tekstach i filmowych, i literackich, i różnych innych, ale tu akurat ten wątek, ten temat znakomicie wykorzystany i myślę, że to będzie kolejny duży bestseller autora Samotności w sieci.
Te i inne propozycje czytelnicze dla Państwa w domach książki D&Z oraz na internecie domksiążki.com. Naszym gościem był Zbyszek Kruczalak, a już za chwilę po przerwie kolejny goście z mecenasem Piotrem Wachowskim. Rozmawiać będziemy o wymaganiach dotyczących prawa jazdy w stanie Illinois, a więc zostańcie Państwo z nami. My wracamy w monitorze po krótkiej przerwie.